Dobra, przed państwem tryb C S Ranked. Dlaczego nie gram tego trybu? Garena nic sobie nie robi z cheaterami. Widzicie tutaj tą ścianę? Gość przeniknie normalnie przez budynek. Pokażę kilka najdziwniejszych momentów. Dobra, u-, uważnie się patrzcie na ścianę. Proszę bardzo, jak sobie przeniknął, kurde, frajer durny. Em, no, gość cheatuje, no bo po prostu jest gównem, no i to jest właśnie... Ogólnie Garena Free Fire nic sobie nie robi z takimi ludźmi. Jak się gra na komputerze, no chyba gracze telefonowi tak nie mają, ale jak się gra na komputerze, to dodaje samych cheaterów, co robią same headshoty. Patrzcie w ogóle na to. Gość nie, gość nie wiem, chyba weszedł do tego i strzelał mnie przez to. Zaraz będzie strzelał we mnie, bo tam inny strzela, tutaj zabija aksę. O, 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 i mnie strzela. Normalnie widać, że strzały idą od tego czerwonego typu. Ale to jeszcze mało powiedziane. Zaraz pokażę następne rzeczy.
First blood.
Dobra, patrzcie się uważnie, jak ten... Ten... No nie powiem, co to w ogóle jest, ale jak gość oszukuje, patrzcie na to, jak przenika przez ścianę.
Double kill.
Pa, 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 jaki chory, pa, pa, jaki chory, kurde, typ. Co to jest w ogóle? I Garena, Free Fire, moi drodzy, moi drodzy gracze, co gracie w tą grę z szacunkiem pełnym, ta kur... nie powiem co, przechodzi przez ściany. To to jeszcze nic. Kolejne momenty pokażę. Dobra, to jakiś typ szedł, y, po schodach. Y, no i gość mi, mój teammate, ten jedynka, wziął mi killa, ale to już jest nieważne. I pierwszy w niego strzelałem i tam parę kulek sobie ściągnął i ma killa, ale to jest nieważne i zaraz zginę przez tą ścianę. Patrzcie uważnie. Przez ścianę. Proszę bardzo. Jaki to jest, kurde... Dobra, patrzcie się na to i za, za, zaraz tutaj będzie przenikał. O, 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 pa, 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 jak przenika przez ścianę.
Triple kill.
Kurde, jakie to jest... Jaka to jest świnia, jaka to jest po prostu świnia. To, to jeszcze nic. I jeszcze nagram kolejne akcję tutaj w tym meczu. No a teraz będzie najlepsze. Gość dostanie tutaj zaraz w głowę, ledwo mecz się zaczął. Ja trochę zginę później, ale też zginę i to przez ścianę, no oczywiście przez ścianę, bo to chyba, chyba normalne jest, jak gracie i giniecie przez ścianę, to to jest całkiem normalne. Pa! Bum! I od razu leży, kurde. A ja? Proszę bardzo. O, o, przez ścianę! O, proszę bardzo. Chodzi jak masełko, kurde. O, jaki jebnięty cheater. No, no i, i jak...
Ace!
O, o, przenika jeden No. No i, no i weźcie, grajcie tutaj C S Ranked. Tylko można grać normalny tryb. E, Clash Squad Bermuda. Tylko nie Ranked. Z tym, z tymi cheaterami, co przenikają przez ścianki, strzelają przez ścianki, robią same headshoty. Dobra, jak wiecie, na moim ka-, na moim kanale jest wiele filmów o cheaterach. No, może wiele, może przesadziłem tam chyba z około dziesięć. Bo nie chcę grać tego trybu, bo po prostu szkoda tracić sobie na to głowę. Ale ostatnią akcję wam pokazuję. Tutaj no mamy takie, taki, takie coś, e, jakby hangar, nie wiem co to jest, jak to nazwać. Ale jest to struktura, w którą można się chować. Gość normalnie przez to może strzelać. Ja jeszcze położyłem swoją ściankę, ale to no nic nie pomogło. O, proszę bardzo. Położyłem jeszcze swoją ściankę. No dużo to nie da, no. Proszę bardzo, no gość sobie strzela normalnie, no przez wszystko może strzelać, no po prostu, no.
First blood.
Gość ma wywalone w grę, a Garena Free Fire nic nie robi z rankedami. Więc niestety jestem zmuszony grać, no czy tam stety, czy niestety, mi to nie obchodzi. Po co mam mieć rangę, jak ci ludzie cheatują? Wolę sobie pograć zwykłego Clash Squada Bermuda, tam też się będę dobrze bawił, bynajmniej nie dostanę samych headshotów i nie będę ginął przez, przez ścianę, no, no, no przez ścianę, no. No taki są ludzie, no w tych, w tej grze, no, no cóż poradzić, no. Normalnie ci nie umią zabić, no bo po co? Bo mają czterysta lajków w profilu, czterdziesty level. No, no, prze-, no ten gość to nawet statystyk nie ma dobrych. A zresztą pokażę statystyki wam, czemu by nie. No i dobra, wchodzimy właśnie, e, w historię mecza zagranego. Historia. Details. No i proszę bardzo, no spójrzcie na tego Menela, no. No nie da się inaczej to nazwać. Gość ma dwudziesty siódmy level i czterysta osiemdziesiąt jeden lajków. No co to za gówno jest? Patrzcie na tego durnego pajaca, no. No co to w ogóle jest za skin? Jakie to jest bezguście, no. Cheatuje, kurde, brzydko się ubiera. No, no szkoda gadać, no. C S Ranked, no. Grandmaster, no chyba w snach. Chyba gold. Cheaterze durny. Em, No już nie wspomnę o statystykach. No, no proszę bardzo, dro-, drodzy państwo, tryb solo. Zagrał osiemnaście meczy, dziesięć winów. No, to co to jest? Co to jest? Na duo ma osiem wygran, na składzie ma siedemnaście wygran. No co to jest za gówno, no. Jakby to był chociaż jeszcze normalny gracz, to bym nie wyzywał, no ale po prostu bym powiedział, no, no, no dopiero zaczął grać w tą grę, no ale ten gość zaczął grę z cheatami, no. E, Proszę bardzo, Clash Squad wygrał tylko dwieście siedemdziesiąt meczy, no. No, no chłopie, no. On do-, dostał ode mnie reporta, jak już widać. Drugi raz mu nie mogę dać. Dałem mu abnormal headshots, przechodzenie przez ścianę, po-, dziwny movement i strzelanie przez ścianę. No bo, no to robił wszystko naraz, no. Robił headshoty, przechodził przez ściany, strzelał przez ściany, no po prostu debil, kretyn, no.
No nic dalej nie mogę ująć, no. A oczywiście to, to jestem ja. Prawie trzydzieści tysięcy lajków. Normalnie gram, a nie jak ten gość. To są statystyki prawdziwe, proszę bardzo. dziesięć tysięcy winów na składzie, powyżej sto tysięcy killi. No ja, jakby ten gość zrobił tyle, to no to oczywiście no, by musiał użyć do tego programu, no bo samemu by tyle nie umiał zrobić. No, o ile gra by go dopuściła, żeby ta, taką zrobił szkodę graczom. Oczywiście ten gość to jest porażka. Jak, jak mówiłem, gość miał tam level dwudziesty i już, i już zaczyna. Ja mam siedemdziesiąty ósmy, prawie osiemdziesiąty. Także no, ten gość to jest parodia. To level zależy od meczy zagranych, nie od wygranych, tylko zagranych. Ja mam w miarę... No tutaj mam prawie więcej niż zagranych, ale tutaj na składzie dużo grałem. No, le-, niektórzy mają ludzie po trzydzieści tysięcy meczy albo dwadzieścia tysięcy meczy zagranych na składzie, a mają wygranych bodajże cztery tysiące albo siedem tysięcy. No i to jest nawet dobrze, bo mam ma mniej meczy zagranych niż inni na przykład, no nie? Na przykład le-, levele dziewięćdziesiąte. Ja potrafię ma-, mieć więcej wygrań niż levele dziewięćdziesiąte, ale ten gość to taki oszust jest. No spójrzmy jeszcze raz na tą, na to, na to coś, no, no nie wiem, czy to w ogóle nazwać to, to co to jest w ogóle? Kurde, nic się nie świeci w ogóle. Porażka z tym skinem, no. Co to jest w ogóle? No, aż, a, aż normalnie nie wiem. Nie wiem, co to w ogóle jest z tym gościem. Jest normalnie dramat. Dramat.
Kindness and restraint, turbulence and desire.
No ale cóż poradzić, no, do tego trybu nie.
These are never-ending battles within me.
Mówimy zdecydowanie nie takim cheaterom. Wolę sobie pograć wszystkie tryby, czy to Lone Wolf, czy to kurde Clash Squad, czy to kurde Battle Royale, czy to kurde, no nie wiem, no wszystko tylko nie to, nawet Craftland. Ale nie to. Bynajmniej jak macie, jak gracie na komputerze, no bo na telefonie macie normalnie. Dodaję wam normalnych graczy. Tak bynajmniej myślę. No na pewno. Na pewno normalnych. Tam są różne rangi. Nie, że myślę, tylko tak jest. Tam są różne rangi. Heroiki, e, platyny, diamondy, nawet goldy, brązy. Wszystko się znajdzie, wszystkie rangi. A tutaj tylko Grandmastery i rzadko heroiki. Grandmastery dziewięćset gwiazdek. No i aimboty oczywiście przenikają przez ściany. To chyba tyle, co mogę się wypowiedzieć. Natomiast do, do gry Garena Free Fire, która sobie nic nie robi z cheaterami. No niestety. A, jak już jestem przy filmie, że zrobiłem tutaj filmik właśnie z takim oszustem. E, O, siema Henty, właśnie je, je, jesteś na odcinku. Te, teraz pokazuję widzom bronie na pro. Proszę bardzo, to są moje bronie na pro. No, to jest zrobione uczciwą grą. Proszę bardzo, ile zabójstw. Ile? No wszystkie bronie są prawie na pro. Tak o, pyk, pyk. Jak coś chętnie ci nie słychać, bo słuchawki, ale no ja na razie robię odcinek, to później pogadamy. Proszę bardzo. O, Bizon, to ja mam w ogóle trzynaście tysięcy eliminacji, no nie? Bizonek, moja ulubiona broń. Gość grał, no widzieliście, no przenikał przez ścianki, no co tu mogę powiedzieć. Teraz pokazuję uczciwe statystyki, no gość, gość nawet nie ma pokazane, że jest dobrym graczem, ma słaby level, słabe lajki, statystyki nic o nim nie mówią. O, nawet tą broń mamy na pro. Pistolet leczniczy. No owszem, to nie jest na jakichś dobrych graczy, na jakichś bambików, takich co mają dwudzieste levele, tak jak ten cheater, tylko że są, no po prostu są słabymi graczami, no nie? Ledwo stawiają ścianki, takich zabijałem właśnie, ale, ale mam. I powiem, przy tej słabej broni, nawet, nawet słabi gracze są mocni. No i co? No i prawie mam wszystkie bronie na pro. Została mi mała pompa, która już jest blisko. M pięćset, której strasznie nie lubię tej broni. Plazma, no fajna broń. To może być. Spas jest tylko w skrzynkach na Battle Royale. To jest R P G do wybuchowania, to jest w skrzynce. H L Sniper też muszę jakichś bambików pozabijać, mam prawie to. Deagle, no... Nie jest to taka fest zła broń, ale no, tylko że po prostu nie zawsze jest. Nie zawsze jest w tym w meczu. Granatnik, no to mało amunicji jest, tego już nie ma. U S P jest mega słabe, jak się nie ma skina. Dwa U S P się nie zaliczają do wbijania, trzeba grać jednym niestety. No, a tego nie ma, czyli tak naprawdę mam większość broni na pro już zaliczone. Nie wiem, co już więcej powiedzieć o tym cheaterze. Pokazałem wam wszystko. Koniec odcinka, myślę.